Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk, tym razem technicznie. Chciałbym dzisiaj pokazać, jak zdemontować obudowę z piecyka Junkers. Jak ona jest zamontowana. Tutaj może na początku zobaczmy, jak ona jest tutaj zamontowana. Z lewej, z prawej strony są zaczepy u góry, a od dołu tutaj mamy tutaj te śrub, wkręty po jednej, po lewej i po prawej stronie. Tak jak tutaj widzimy. Co robimy, żeby zdemontować obudowę? Przede wszystkim ściągamy pokrętła obydwa. Ja tutaj, ja tutaj już to powiedzmy jest tutaj już, nie będę tego całkowicie, chcę tylko to pokazać. Żeby obudowę ściągnąć, trzeba ściągnąć najpierw pokrętła, później odkręcić te dwa tutaj, te dwa wkręty po lewej, tak jak tutaj mamy po lewej i po prawej stronie, i całą obudowę tutaj Junkersa piecyka ciągniemy do góry, tutaj po dwóch stronach do góry i wypinamy z tych tutaj zaczepów po lewej stronie, czyli podsumowując, te dwie śrubki odkręcamy na dole, ściągamy obydwa pokrętła, ciągnąc je do siebie i mamy obudowę z Junkersa z piecyka ściągniętą. Także to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia do następnego odcinka. Pozdrawiam.